Dobra, to lecimy, nyhol.
To co, walimy się na dziurę.
No.
Jak ja cię normalnie uwalę chyba, gościu.
Nie. Kurde no. Chyba będziemy musieli nagrywać jeszcze raz.
Chyba nie.
Oj, coś mi się chyba A, nie, dobra.
<laughs> Albo tak.
Nagrywam dalej. Nagrywam dalej, nagrywam dalej. Spokojnie. <laughs>
No nie, no drugie zamrowiska.
No, tak to się robi.
Dobra, piąteczkę.
No. Tak, to jest 5.
Nyhol, ty za spokojny coś jesteś dzisiaj.
Kurde, gościu, ja dopiero wstałem.
Właśnie. Jak to chyba wina głosu nowego.
Jeszcze na glacy nie byłem, to się nie rozkręciłem.
Jak on tam garnitur kurwa ubrał, krawacik, <laughs> siedzi kurwa elegancik kulturalny.
<laughs>
Nyhol, ty masz nowe IP?
No. Może tak powiedzieć.
Widać, XD.
Insulina
Wiesz co,
Jak mrówcie, zaraz tam DDoSa
wleciała.
zbij 2 KHP czy tam ileś.
poślę.
Oczywiście.
On przed Banhallą ucieka.
No, tak, na pewno coś zbije tym sinem.
Zaraz go okradnę.
Dobra.
On po prostu przed Banhallą ucieka, już w Meksyku siedzi.
Dobra. To jazda.
Gotowy? No nie. No nie.
Jak ja cię chyba tutaj skokiem zajebałem, gościu. <laughs>
No, jeden... A, ty też jakiś masz chyba.
No niby tak, no tam jest... Generalnie z opcji PvP to tam masz ściąganie defa, nie? I tam jakieś stuny, zwiększone obrażenia, takie tam syfy.
Aha. No, no. No to w sumie ciutko lepiej, ale to jest na 90, tak?
Tak, na 9.0.
No.
Wszystko na 9.0.
Tak.
Ale zmienię, spokojnie.
No wiadomo, no to ma.
No muszę Bartka na dziurę uwalić, nie? Kiedyś.
Mnie?
No u ciebie.
Proszę cię. Chyba najebany bym musiał być, żebyś ty mnie zajebał.
Nie przyjść na walkę.
Dwa najlepsze sceny.
No.
No, normalnie. To co, jazda.
To lecimy. No.
Ej, i to PvP mi się podoba, bo ty mnie chociaż nie zdejmiesz na hita, nie?
No. To jest sprawiedliwe.
No nie wiem.
Do pierwszej hargi w sumie. Chociaż.
Ciutkę kiedyś z Sinem grałem, ale teraz nie podoba mi się.
No, no. No tak, teraz to jest jednak fajną hargę mam 187.
No to. Ale zobacz, z Kriapem już wchodzi.
No. <laughs> Ten kriap to w ogóle teraz trwa, kurde, tyle co nic, co jej. O, jeden jest kit z łuku.
Dobra, no to teraz od razu bukać, nie?
Spoko, spoko, czyli desa omijamy.
I teraz takie pytanie, resetować go czy zostawić go?
To już zależy, jak duży masz zasób gotówki, bo parę osób zmieniało, na przykład Verito to chyba tam CS-a zmieniał. Ale...
Ale Verito to jest cienias.
Bez przesady nie klepałbym się CS-em 100 L z tobą.
No właśnie.
No i tak wpierdol dostałeś.
No i dostałem wiep, no i trudno,
Ale
Klatki zmieniałeś.
będzie rewanż.
WK powinien mnie zjechać tak czy siak na sinku, bo...
No chyba cię załaduje, nie? I mnie rozpierdolisz na strzałę.
No. <laughs> Tak też może być. Zobaczymy. <laughs> Ale już się nauczyłem, że Kriapa nie włącza się na początku walki, tak jak kiedyś.
No.
<laughs>
<laughs> Dobra, to co, lecimy?
No to lecimy.
Aha.
Dostałeś 25, czy mi się wydawało?
Możliwe.
Chyba dostał tyle.
A ty miałeś jakąś hargę? Nie, nie, tylko coś Kria?
Miałem, właśnie miałem, ale tak złapało, no czasem tak jest właśnie, że łapie w ostatnim momencie, jak już ta harka znikała, co nie? Nie wiem, to są jakieś zbugowane czy co. Dobra, to teraz WK.
Zmienię, chyba zdejmę biżu, żeby tak nie ten, żeby regenka taka duża nie była.
No, no.
Bo na sprawę mam jeszcze w armię biżu, no ten regenkę w biżu.
Aha. No to jak tam chcesz, no to ja też będę mógł zdejmować, bo mnie w diżu trochę przywraca.
A tak to po 200 leci bez biżu.
No to zdejmę res, możesz ubić.
Ja nie zdejmę resy, bo mnie zabijesz na hita, no także.
<laughs> No.
Dobra, no to...
Sekundę.
Dobra, jak ja jestem słabszy, to nie dam ci się obić do tylu HP, ile miałem, ponieważ jestem słabszy, no.
Jasne, spoko, spoko.
No
Różnica w EQ plus, że masz WK niezmienionego,
To tam.
to o której ty Maru ciśniemy?
chyba. Także.
No aha.
No gdzieś 15, 15:30.
No to ten.
Ja jeszcze muszę iść olejki wydropić.
Ale może do CS-a dociągnę, może.
No. Raczej bez problemu.
Chyba że ktoś ma olejki, to nie będę dropił.
No i tak w sumie super. Ja sobie mówię, zbić ranga, nie? Będzie dobrze.
Oliwiera namów, bo on ma 120 ileś. Ale on powiedział, że na Maru nie będzie chodził.
A co, znowu chce się bugować Maru?
Tak, znowu bugujemy Maru.
No właśnie.
Jak Fafniry.
Zła konocha niedobra.
To tam nie mówcie teraz sposobu, żeby dalej <laughs> mogli się zastanawiać, jak my to robimy.
Żółty gleba, biały stać.
<laughs>
Ale ci powiem, że Maru się przyjemnie robi 3 minuty, jeden raid.
No.
Hej.
Cześć.
Dobra, przestawię sobie skiny, jest.
I ma ktoś z was misję na ten nowy, na tę Werhalię,
Lecimy?
Lecimy.
na slajdy, kurczaki i fajfusy?
Przestańcie już bugować tę misję.
Kotomka, ja nawet tego aktu nie zaczęłam.
To jest misja dzienna i
Ja mam na Ibrasie, mogę potem porobić, jak ktoś chce.
Oti, ale tego się nie opłaca robić, bo to tam niecały 1% chyba wpada.
Ja mam 9-9 level.
Na Ibru to ja pójdę.
No to po co chcesz to robić?
No tak. Nie sądziłem, że ten CS w ogóle coś ci zrobi, nie? Bo on jest limitu.
Ale nie no, ładnie, ładnie, jak na CS-a, mówię, ja CS-em też zazwyczaj słabo mi idzie, bo ta celność to jest masakra.
Bo chcę mieć całą fabułę zrobioną.
Za pół godziny macie arenki, jakby ktoś był zainteresowany.
O Jezu, już za pół godziny. Dopiero co się wstało, a tu już arenki.
Jak ja chyba aurę dostałem od nich.
Dlatego polecam wstawać o 7:00.
CS ma dobrą celność, co ty gadasz.
Dobrą, nie wiem, jak dla mnie to.
wstałam na BB.
No jak nie, jak odpalisz bucha, to masz tyle do celności, co zwiat.
No, na bufie, a buf ile trwa tam, nie pamiętam dokładnie, ale.
Na bufie.
Nie wiem, ja tam na CS-a zawsze na.
30 sekund.
No ale zazwyczaj takie PvP CS-em też nie trwa nie wiadomo ile. Bo
W sumie tak.
Dobra, no.
Więc te 15 sekund wystarczy.
Dobra. No to dobry orzeł. Ojejku, ale widzę. Kryptobony lecą.
Ale lekko ci powiem, że jak na przykład z Dudkiem się biłem, on na CS-ie, no i tak miał z bufem nawet problem we mnie trafić.
Weźcie te smarty stąd, bo.
Mówisz, że smarty tępić?
Bo masz beton w zbroi i milion uników.
Nie, mówię, że weźcie je stąd, nie mówię, że ich tępić. Szanuję tę fam. Kupujcie babeczki.
Bo się wyda.
Ja myślę, że gdyby nie szefowa, to ta fam byłaby w topce. Dobra.
To dobi, będzie szybciej.
Kurwa, z takimi nupami się winy robi tych marów.
Pseudo kibic.
Bez olejkowania.
Grzesiu 545.
Pseudokibi.
<laughs> Nie widzisz?
Aha, aha.
Jaki groźny. Patrycjan by cię uwalił na pyrkę, on ma jakąś ofensywną pandę na głowie założoną.
No, zawsze to lepsze niż wasze kapelusze na Golda, ale.
Spoko, już się boję. Jaki kapelusz na golda? Jak tu pokojówka here?
No nie wiem, jaki kapelusz na Golda.
A co daje kapelusz pokojówki?
Golda.
5 rosa na ogień.
Pewnie Golda.
Aha.
Jak Cytadele to Golda.
<laughs>
To wpierdolka lepsza jest.
Nie.
Kurczę, jak ja ci zazdroszczę tego stroju.
Boż miał chyba 3 sztuki?
Łe tam! Ja nie mogę kupić, to jest najgorsze.
Bo szkołę kręcił?
A no tak. PG.
Kupuję ziarenko warte
Tak, on tam chyba wygrał 2000 ND z tego, co mówił.
Boż kupuje.
10 kk.
I później dalej kręcił.
I potem dalej kręcił.
Jak Boż to chyba kozak, nie?
Mhm. Ty Nyhol, jak tobie lepiej ode mnie poszło.
Gościu, no bo ja karty mam. To. No i ja jestem
A to też...
No i było szybko.
zadowolony, nie?
No. Czyli masz jeszcze DH-a, tak? Czy...
No mam dechacze i anioła jeszcze.
Dobra, no to wszystko lecimy. Do końca.
Nie, na Bogu. Konoho.
A co ty, Nyhol, z powrotem jak wrzuciłeś, że się nie boisz, tak?
No, z powrotem wróciłem, mówię, a się zrobię debiut, to wrzucę z powrotem, nie?
Nyhol, ale nie dostaniesz bana, jak tego nie robiłeś od pakietach.
Żeby nie było... No nie robiłem, robiłem z Aleksem normalnie questy.
To nie dostaniesz bana, tylko ci level cofną, to czego ty się boisz?
No wiem!
No.
No przecież widziałem to na forum, że nie bij od razu, co?
No, to nie sraj.
Kurde.
No kurczę, tutaj... Nie powiem, obrażenia ma.
Jo, tam łuk 19% do Bipsa, przecież to jest taka kosa, nie? Jakby to powiedział Loguś, jakbyś to założył, to byś dupsko urwało normalnie.
Nie, nie jest źle. <laughs>
To jest taka pompa, że ja zaraz chyba z dozwolenie.
Ilona.
Jak mrówka se z palca strzeli.
To no...
Jeszcze 620 kk. Kurde.
Jak teraz ta niepozorna karta wjeżdża, nie?
Nie no, to jest dobra karta. Harkę też złapie i...
Dobra, lecimy. No i po.
No dobra, no to dzięki za walkę.
Nie było źle, dziękuję.
No, możesz...
No, lepiej od Verita, teraz go pluję.
<laughs> No, to podstawa.
<laughs>
<laughs>
A on tam ci tak dzielnie kibicował, cukrzyca skład zrobił, kurwa, a ty.
No, ja tu dymek dla ciebie mam postawiony, a ty co, plujesz na mnie?
Wiesz co, jeszcze nie wiem, czy masz wykupione skille na normie, bo ludzie prosili, żeby takie coś zrobić.
No mam wszystko mam wykupione, jak ja full kozak na normie jestem, gościu.
No to możemy lecieć na... No to lecimy na normach, bo ludzie chcieli, to zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. <laughs>
Kurde, no jak ja cię chyba zastrzelę jakąś...
To dobijcie.
Czekaj, jak te skille się nazywają? Powiedz, czym chcesz dostać na otwarcie? Przeszywającym strzałem czy szybkim strzałem? Wszystkie się nazywa chyba nie, czekaj. Kmienia, jak się te skille nazywają. Deszcz strzał, przeszywający strzał, silny cios, szybki strzał, strzał w dziesiątkę, nie no.
Strzał w dziesiątkę. No.
A ja się chyba z wyskoku nauczę, nie? To będzie, wiesz, tam punkty stylu wzrosną.
Dobra, ja tu w ogólnym chyba polecę resiku.
No chyba tak.
Mikadele, ruszaj tyłek na glacę.
Dobra, to lecimy.
Chwila.
A jak procenty?
91 mają i jest co bić.
A my mamy 49.
Teraz coś tyle. I teraz stunik wchodzi.
To zrobię jeszcze jedna Maru i idę.
To idę też.
A za 20 minut są arenki.
Ogólnie jestem ciekawy, nie? Bo jest ten taki skill, nie? On się nazywa silny cios, nie? No to jest ten...
Silny cios, no.
I on ma bona, nie? I ten bon zawsze wchodzi.
Mhm. Ha, nie wiem.
No, zobacz. Wchodzi. Weź, spróbuj tego użyć. Jestem ciekawy w sumie. Nigdy nad tym się nie zastanawiałem.
Ale tam masz prawdopodobieństwo 20%.
No tak, ale wiesz, jak to działa. Na przykład u Woja masz tak we flambie i w baliście, że to się jakoś tam odwraca i czy coś takiego.
Nie wiem, bo ja mam chyba ten skill nieulepszony, także.
Nie, to tylko u łucznika się odwraca.
No to nie wiem. No to widzisz, jestem łucznikiem, więc bon mi wchodzi. Widzę.
Masz odwrócony bon u łucznika.
No właśnie, kogo nominujesz, bo to jest jeszcze ważne do nominacji.
A, kogo?
No.
Łysego i łysą.
<laughs> Czyli...
Knajcik Freszka.
Fresia i Knajt.
Dobra. <laughs> No to dzięki.
To dziękuję.